Jak myślicie, co wybrałem? Mysia Góra? I z powrotem tą samą drogą? Nie. Nie, idę na szczyty jednak. Także uderzam na szczyty, bo rzadko tu jestem i stwierdziłem, że zrobię sobie lekki tak zwany hardcore i polecimy w tym kierunku. Krótsza trasa, ale ciężej. Jak widać, już są mgły. Także widoczność będzie słaba. No i co? Ale resztę pokażę wkrótce. No i się zaczęło. Cały czas pod górkę. Pamiętajcie o tym, że jak idziecie szlakiem, żeby co jakiś czas patrzeć do tyłu. Żeby zobaczyć, jak ten szlak wygląda do tyłu. Czy jest oznaczony, czy nie. W razie gdybyśmy musieli się wracać, żebyśmy widzieli, jak to wygląda z drugiej strony. Widoczność słaba, nie? Ale jeszcze jest ok, nie ma tragedii. Dobrze, że nie pada. A tam właśnie idę. Cały czas mam jakiś ślad roweru. Ale z roweru to nie z motoru. Na zwykły rower jest za szeroki. Na motor jest za wąski. I nie ma odbicia żwiru czy czegokolwiek innego. Także to jest rower. Z tego, co mogę określić po tym, wjeżdżał pod górkę właśnie. Powoli, spokojnie, na terenowych oponach. A, mógłbym określić, że koło trzech dni temu. Coś koło trzech, nawet nie. Z dwa, może półtora. Cały czas idę jego śladem. Idę tą samą trasą, co ja zaplanowałem. O, zaczyna się być prawdziwa zima, co? Wcześniej nic, a teraz biało. Ojej. Okej, przyznam, że to jedno co to wszedłem pod górkę właśnie. Kawałek prostej wreszcie. A drugie co, że robi się coraz więcej śniegu. A moje niby super dresy podchodzą za bardzo wyżej niż but. I jak widać, śnieg już się tutaj przyczepia. Także trzeba założyć ochraniacze na śniegi. Na śnieg, bo to mam takie naciaski ochraniacze. No i zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
No, ślady jeleni. Okej. Problem mam w tym, że nie mam statywu, żeby ustawić kamerę i cokolwiek pokazać. No i o co chodzi? Ochraniacze. Jeden mam tu, drugi akurat leży kamera na nim, żeby przypadkiem nie zmokło od dołu, także pokażę na razie jeden, drugi po prostu założę później. Pamiętajcie jedną rzecz. Jeszcze co, żeby dobrze zapiąć rzep, im lepiej będzie zapięty, a to jest kwestia poświęcenia trochę tylko czasu, tym lepiej będzie się trzymać. Nie będzie wchodzić śnieg pod spód, lód albo woda lub i zamarzać później, gdzie tworzy się lód. Sznurek, pasek, czasami jest sznurek, czasami jest pasek. I dobrze dopasować do buta. Jest dobrze dopasowany, nie będzie zbierać, nie będzie zbierać lodu pod sobą. Ja ten pasek, nadmiar pasku chowam pod spód. O, rękawiczki wtedy nie są przydatne. Jest dość ciasno. A nawet można o sznurówkę buta. Jak widać, buta mam już ładnie skamuflowanego. Tu się będzie zbierać trochę lodu na pewno, ale to mi nie przeszkadza. No i zaciągnięcie samej łydki, żeby to się nie zsuwało, żeby się trzymało w dobrej pozycji. I nadmiar również chowamy do środka. W ten oto sposób mam jedną nogę już gotową. Trzyma się dobrze buta. Jeżeli się zbiera nam lód, nie zawsze to jest kwestia zaciśnięcia tego, odpowiedniego ułożenia, nie zawsze. Czasami jest to kwestia buta po prostu. Także nie gniewajcie się na to. Czasami macie sznurek, w tych osłonkach macie sznurek, on mniej przywiera. Jeżeli macie wybór, weźcie taki ze sznurkiem. Jeżeli was denerwuje przybieranie śniegu lub lodu do podeszwy, do tych właśnie stabilizatorów, to wybierzcie sobie sznurek, wtedy, wtedy będzie ok. E, przyznam, że te testuję pierwszy raz akurat, co były dość tanie. No i zobaczymy, w tych warunkach myślę, że się sprawdzą. Sprawdzą. Na pewno jest, ja sprawdzę, a jak one się sprawdzą, to już zobaczymy dalej. No to co, chcę zakładać drugi. Niestety leży zaraz pod kamerą, także drugi założę bez nagrywania. Proszę bardzo. Dwa rękawy założone na kostki. Dobrze połączone.
W prawo wokół góry, w lewo na szczyt. Jak widzę, właśnie teraz mam za sobą baterię, także resztę muszę nagrać telefonem. Sorry. Spoko, to dopiero połowa. A może i nawet nie. Jak idziecie pod górkę w ten sposób, nie stawiajcie nóg prosto, bo jest łatwo wpaść w poślizg, o, tak jak widać. Pod skosem. Wbijać nogi. Wbijać krawędź. I idziemy. I powoli. I ciężarem ciała. Systematycznie. Krok po kroku. Żadnego śpieszenia się. Dlaczego? Bo ja myślałem, że to jest już szczyt, a się okazało, że to jest dopiero nawet nie wiem czy połowa. Nie, nie idę tędy. Idę dalej w górę. A skos jest naprawdę fajny. No i jestem już w połowie trasy drugiej. W połowie tak jak byłem wcześniej. Co się okazało? Że ja muszę tam jeszcze wejść. Jeszcze jest większy skos. Jeszcze bardziej. Uwierzcie mi, to nie jest wcale, wcale prosto. Do tyłu. Patrzcie się do tyłu. Widzicie szlak? Okej, spoko. Można iść dalej. Zawsze wiecie jak wrócić. A ja wbijam się dalej. Dalej wchodzę wyżej. Ale czasami ślisko. Tu widać ślady zwierzyny. Idą w górę. Ale co ja widzę? Kamień. Kolejny kamień. I tak dalej, i tak dalej. Tu również kamień. I w tych miejscach bardziej się ślizgam. Jak zobaczycie może bardziej, jest możliwość. Tutaj jest mały rów. Fajna ścieżka, tak? Ale potąd też teraz w tej wilgoci tego mokrego śniegu, który można sprawdzić, że się lepi totalnie. Wiadomo, że spływa tędy woda, więc będzie ślisko. Po kamieniach widać, że są niektóre właśnie oddzielone, ee, oddzielone, odsłonięte po prostu przez śnieg, bo woda tędy ścieka, także będzie bardziej ślisko. Jeżeli chcecie bardziej bezpiecznie w takich momentach, polecam iść po prostu albo lewą stroną, albo prawą stroną. Jeżeli chcecie bardziej być bezpieczni. Uwierzcie mi, to jest dobry skos. Wcale nie mam lekko. Szlak jest. Widoczność słaba.
Także tak to wygląda. Na razie nogawki dają radę. Bardzo w porządku. Bo się nic nie przyczepia. Jak widać. Także idę dalej w górę. W górę, w górę, w górę. No i jestem. Trochę prostej. Trochę więcej śniegu. Do tego jeszcze zaczął spadać. Huh. To jest to. Słyszycie to? Oh yeah. W ostatnich latach trochę brakuje tego śniegu. Dobra, lecę dalej. Resztę szlaku już znam. Choć jest przysypany, to i tak sporo znam. A tak w ogóle przyszedłem stamtąd. Będę szedł tam. Dookoła nie ma nic wyżej. I tu był znak ze szlakami. Stał pionowy i tak dalej. Co za wandal to zniszczył. I to jest kierunek dla podróżujących i tak dalej. Komu to przeszkadza? Nie rozumiem takich ludzi, naprawdę nie rozumiem. Jestem na kolejnym szczycie. O, tu jest tabliczka. Gajnik siedemset czterdzieści siedem. A to mało, myślałem, że jest więcej. Okej, idziemy dalej w takim razie. Gdzieś powinno być dalej. Jest znowu w dół, a potem pod górkę. Opa! Tam jest chyba Kłodzka Góra, z tego co wiem. I potem w dół na Kukułkę. I na Kłodzko. Lecimy. Ale zima pełną parą. Tak jest. Ale tylko tu oczywiście. Bo w Kłodzku słyszałem, że pada śnieg, także... E, przepraszam, pada deszcz, a tutaj właśnie pada śnieg. I to przyznam, że wcześniej, jak teraz są małe płatki, nie wiem, czy za bardzo to widać, jednak wcześniej padały dość duże płaty, że zrobiło mnie całego białego przez chwilę. A śniegu jest, jak widać, potąd. Także trochę jest. Nogawki dają radę dalej. E, odczepiemy. Ciach. Lód się nie zbiera, także jest ok.
No i idziemy dalej. Co najlepsze, ślad rowerzysty jest dalej. Także cały czas rowerzysta jechał w tym samym kierunku co ja, bo to nie był zjazd, że jechał w tą stronę, bo to umiem rozpoznać. Jechał cały czas w tym samym kierunku co ja właśnie idę. Także pff, szacun. Ziomeczku, jeżeli to oglądasz, to szacun dla ciebie, że wjechałeś pod tą górę e, w takich śniegach, bo widać, że musiałeś jechać podczas śniegu. No i że wjechałeś pod tą górę i zjechałeś. Naprawdę szacun. Odezwij się w komentarzu, jeżeli zobaczysz kiedyś to nagranie. Pozdrowionka i powodzonka. I to mi się wydaje, że to jest zima z prawdziwego zdarzenia właśnie. To jest prawdziwa zima. I takie coś od ostatnich lat można spotkać tylko i wyłącznie w górach. Nigdzie indziej. Nie idziesz w góry, nie widzisz śniegu. Może jeżeli śnieg spadnie w swoim miejscu, spadnie na dwa trzy dni i tyle. I dziękuję. Najlepsza jest ta cisza. Ta cisza w tym lesie. To jest właśnie najlepsze w tym wszystkim. Nawet tej drogi nie słychać, kiedy byłem wcześniej. Żadnego tira, nic. Tylko obijające się płatki drzew, płatki śniegu o drzewa, o mnie, o liście, gałązki. Słyszę ciszę. To jest to. Śnieg! Jej! Uuu! Dobra, lecimy. Przyznam, że nie mam dobrej trasy. Jak widać. Znaczy dobrej. Jest śnieżna, no ale co? Trzeba się bawić, prawda? Sanek nie zbuduję. Ale wędrować będę, czemu nie? Trochę się może poślizgać. Ech, słabo. Za dużo błota pod spodem. Ciach. No, widoczność dość słaba, przyznam. No nic, idziemy dalej. Trochę aparat mi moknie. Okazało się, że kamera już się wyczerpała, także wszystko kręcę telefonem, jest więcej trzęsienia. Przepraszam za, za, za trzęsienie kamery. <laughs> Uuu, sanki by się przydały, mogłem wziąć snowboard ze sobą. To bym zjeżdżał z tych gór. Potem wchodził, zjeżdżał, wchodził, zjeżdżał i tak dalej. Damn. No i teraz miałem wcześniej znak, że szlak skręca w prawo. Jest, skręca w prawo. Tylko ten idzie wyżej niż ten. Po prawej. To jest pytanie, którym iść? Lewo czy prawo?
Ok, z tego co wiem po mapie, to to idzie na szeroką górę, siedemset sześćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza, a to idzie po prostu na Kocką Górę. Ale tym szczytem jak przejdę, to potem mogę zejść z powrotem do tego szlaku. Także zaliczymy jeszcze jeden szczyt. A czemu nie? Let's go. W sumie rower też tędy jechał, a nie tędy. Także nie będziemy gorsi. Choćby na piechotę. Juhu! W tym momencie zaczyna się trochę prosty kawałek, ale tam dalej znowu jest pod górkę. Także nie ma co czekać. Idziemy dalej. A oto, proszę Państwa, szeroka góra. Ja wiem, że mój telefon trochę zatraca swoją jakość, a to przez latające płatki wokół śniegu. Jest szeroka góra, jakiś pasek. Zarejestruj się, wyślij S M S, gmina Złoty Stok, plus strzałka. Myślę, że szlaku chyba. W tym kierunku podążać. No nic, idziemy dalej. Dość przysypane wszystko. Także jeżeli ktoś nie zna terenu i nie byłoby żadnych śladów, bo w tym przypadku e, mój rower właśnie w tym momencie zawraca. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie się kończy tutaj w tym momencie. I nie, nie, nie widać, co robi dalej. Albo jedzie tym samym śladem wcześniej. A nie widziałem podwójnego śladu, tylko pojedynczy, także to jest hmm, dość dziwne. Okej, może zjechał inną stroną, gdzie wcześniej nie zauważyłem. Jest taka możliwość. No i co, ja teraz idę nowym ścieżką, tak jak mam iść szlak, ale widzicie, jest wszystko zasypane. Trochę śladów jak, jakiegoś zwierzęcia, myślę, że to jest mała sarenka czy coś takiego. Ale reszta muszę iść na wyczucie, patrząc na znaki oraz kojarząc szlak. Nie jest łatwo. Także powtarzam, jak ktoś nie ma mapy kompasu w lesie, idzie na takie wycieczki, to musi wziąć z sobą kompas czy mapę. Musi, po prostu musi. Ta ścieżka idzie trochę po prawej, a ta idzie wprost. Także zaraz ta druga dołącza do tej. To jest ta sama ścieżka. I robi się trochę ślisko. Także zmieniamy od razu nastawienie butów. Idziemy bokiem, żeby przypadkiem nie zjechać na dół. O, popatrzcie. Ja tak sobie idę, a tutaj nowa ambona wybudowana.
To jest szlak, to jest już żółty w tym momencie. I tutaj już jest ambona. Nówka funkiel, dosłownie. Bo wcześniej nie było. Jakiś rok czasu ma może? Drabinka. Bez zadaszenia. Pewnie na lato, typowo na lato. No nic, a my idziemy dalej. Kierujemy się szlakami i jazda. Uhu! I w dół! No i ja wprost mam tą drogę. Okazuje się, że szlak jest inny i idzie w innym kierunku, na podzamek bardziej. Ja potrzebuję dostać się do Kłodzka. Znalazłem odrębną drogę. Sam tą przyszedłem. Potrzebuję skręcić w prawo. Mam nadzieję, że tą drogą dojdę do, do swojego szlaku, do Kłodzkiej Góry. Chociaż z tego co widzę, chyba będę musiał zejść w dół, a potem w górę. No i co? I potem w dół do miejsca transportu. Także to będzie ostatni przystanek. No ale nie będzie łatwo z tego co widzę. Idziemy dalej. O, totalnie biało. No i niestety, wchodząc na szeroką górę, ominąłem Kłodzką Górę dookoła. Także tam jest ona. A ja muszę się kierować w tym kierunku. O, szczerze mówiąc, nawet nie wiem, który będzie szybciej. Czy tędy, czy tędy na jaskółkę. Kukułkę, przepraszam. I tu mam mały dylemat właśnie, no ale sprawdzam to z mapami, jeszcze synchronizuję. No nic, mgła, słaba widoczność. Próbujemy dalej. Mam godzinę czasu do miejsca, a powinien być tam za pół godziny. Nie jest łatwo, no ale nic. Jakoś trzeba sobie dać radę, nie? Trzeba kombinować. Także sprawdzam mapy. Pierwsze co sprawdzam mapy, zobaczę, tędy będzie szybciej, czy tędy, czy tędy. Jeżeli przechodząc przez szczyt będzie szybciej, to wchodzę pod górkę, pomimo tego, że stracę więcej energii, to wejdę tam i po prostu przejdę szybciej do miejsca, w którego, w którym powinienem być, tak? Jeżeli nie, pójdę prostszą drogą, ale No to weź, weźmie więcej czasu, także sprawdzam na mapach w tym momencie i zaraz, zaraz opowiem, którą drogę wybrałem. No okej, zadecydowałem. E, ogólnie tak jak widać na mapie, zaraz pokażę na obrazku, e, jest, że w tym kierunku będzie szybciej. Także w tym kierunku będę po prostu wprost do swojego celu, także podążamy jednak pod górkę. Opa, i jazda. Czyżby jakiś szczyt? O, trzy granice. siedemset pięćdziesiąt. A mnie zaraz noc złapie. Głucho, cisza, trzy drogi, trzy granice. Gdzie iść? Stamtąd przyszedłem. Mam do wyboru tą drogę lub tą drogę. Którędy pójdę? No i znowu rozdroże. Stamtąd przyszedłem. Tu mam jedną drogę, a tu drugą. Ale wyprzedzając, już sprawdziłem mapy, muszę iść tędy. Także będzie najszybciej. Według map. Zobaczymy jeszcze, jak szlak zakręca i tak dalej, i tak dalej. Mniej śladów tu jest. Jedna osoba wchodziła, jakieś zwierzę schodziło. To tyle po znakach. Reszta to widzę, że to jest żółty znak, żółty szlak. O, tu też kolejne ścieżki dochodzą. Numer jeden, numer dwa jakaś rowerowa lub saneczkowa lub coś tam. A my idziemy tędy. Robi się dość ciemno, także jakoś wideo też już spada. O, ja szukam transportu. Gdzie on jest? Najpierw trzeba dojść do miejsca spotu, a potem, potem czekać na transport, nie? Tak by wypadało. O, coraz ciemniej, coraz ciemniej i droga cięższa. Trzeba kombinować, kombinować, ślizgać się. Chwilami biegałem jeszcze. Aj, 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 aj. Wszystko przez szeroką górę. Bo ogólnie na Klodzką Górę tak był szlak, tak pamiętam wszystko idealnie. A, a po Szerokiej Górze musiałem skręcić na inny szlak. Wróciłem się wokół Kłodzkiej Góry i teraz idę jeszcze innym szlakiem w ogóle. No, na szczęście w dobrym kierunku, ale z drugiej strony nie miałem pojęcia, że aż tak daleko odejdę od miejsca docelowego. Mam jakieś czterdzieści minut jeszcze do miejsca, gdzie mam dojść. I najlepsze jest to, że warunki, jak widać drogowe, nie za bardzo mi polepszają sprawę.
No nic, idę dalej. Idę, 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 idę dalej. Bo już powoli zapada, zapada zmrok, a co najlepsze nie wziąłem żadnej zapasowej latarki. Także jedyne źródło światła, które będę mieć, to będzie z telefonu. Sorry za zacinanie się z językiem, ale jestem trochę <laughs> jedno co to zmęczony. Drugie co, faza głodu już przeszła jakieś e, godzinę temu. No i trzecie co, to e, cały czas się ślinię oczywiście, bo co chwilę z górki pod górkę, z górki pod górkę, nie? Także jest, nie jest łatwo. No i to jest trasa, którą idę. A tam jest miasto, do którego ma się dostać. To bardzo widać przez drzewa, tam jest trochę świateł. Tak, tam daleko jest właśnie światło miasta, do którego mam się dostać. Także jedno co, bez kompasu nie wybieracie się do lasu. Nie ma takiej opcji. Jak znacie mniej więcej mapy nawet, e, lokalizacje i tak dalej, weźcie sobie kompas. Mimo wszystko, weźcie sobie kompas i będzie ok. Bo to jest mało miejsca zajmuje, a jednak może pomóc. W, jeżeli wiecie, w którym kierunku się udawać, pomimo tego, że znacie miejsca, tym bardziej będziecie wiedzieć, w którym kierunku się udawać. Wystarczy poznać tylko północ, południe, wschód, zachód i automatycznie możecie e, kontynuować swoją wędrówkę. Ja minąłem dosłownie, mówiąc, nie wiem, sześć siedem rozdroży, w którym nie wiedziałem totalnie, w którym kierunku iść. Jednak dzięki temu, że miałem mapę w G P S-ie, mapę w telefonie po prostu z G P S-em, no to mnie byłem w stanie rozpoznać, w którym kierunku się mniej więcej udawać i tak dalej. Także to mnie uratowało i gdyby nie to, to myślę, że miałbym problem, bo jak widzieliście, widoczność była słaba, także świateł z miasta bym nie zobaczył. Musiałbym się kierować po prostu szlakami, dopóki nie dojdę do głównej drogi jakiejś i nie zobaczę, w którym miejscu jestem, w której miejscowości. No i wtedy mi zadzwonił do tego transportu, co mam, i powiedział, że jestem w tym miejscu, na tym kilometrze i tak dalej, i tak dalej, tak? To by tak wyglądało, jednak to jest więcej zabawy. Także jeżeli nie chcecie się zgubić, no to polecam wziąć kompas ze sobą, a najlepiej jeszcze mapę. Tak by to wyglądało.
Transform the jangling discords of our nation into a beautiful symphony of brotherhood.